Krystyno, odbyłaś prawdopodobnie tysiące, no 1000 spotkań autorskich. Proszę, powiedz nam na samym początku coś, czego nigdy na żadnym spotkaniu autorskim nie powiedziałaś. Chcemy być uszanowani przez Ciebie, tak jak nasza obecność świadczy o tym, że szanujemy Twoją wyjątkowość.
Po pierwsze, bardzo dziękuję Tobie za ten wstęp i wszystkim gościom, bo jestem przerażona po prostu ilością tak wspaniałych ludzi, którzy przyszli na to spotkanie. I wszystkich bardzo gorąco witam. Wraz z panią Małgorzatą Mielewską, reprezentującą wydawnictwo Bóg, które wydało nie pierwszą moją książkę, teraz właśnie. Witam tłumaczkę, mogę sobie na to chyba pozwolić, chociaż to jest troszeczkę po znajomości, bo witam tłumaczkę Ewę Sherman, która przyleciała wczoraj wieczorem z Bristolu, z Anglii.
Nie szczęśmy braw. No już nie.
Tak, tak, cicho, nie poszturchuj, tak naprawdę to jest moje dziecko własne, które żeby nie to, że jest dzieckiem, to nie wiem, czy ja bym miała takie fajne przekłady, jakie mam mojej twórczości, ale miałam powiedzieć coś, czego nigdy nie mówiłam. Ja powiem, że ja zawsze przez tyle lat pisania uważam, a nie mówię tego, że ciągle podejmuję próby i ciągle się boję, że nic z tego nie będzie. No, czasem coś tam wychodzi, ale naprawdę, proszę Państwa, ja nigdy bym nie ośmieliła się powiedzieć o sobie, że ja coś wartościowego naprawdę napisałam. Ciągle są to dla mnie eksperymenty. Pewnie niedługo <laughs> przestanę pisać, bo czas upływa, ale robię, co potrafię, a reszta należy do czytelników.
Ja to bym nazwał pokorą. Krystyno, proszę Twoich przyjaciół o zaśpiewanie dwóch pierwszych sonetów, które zdaje się, że były początkiem Waszej artystycznej współpracy.
To znaczy, powiem, bo to jest bardzo dla mnie ważne, bo rzeczywiście w ostatnich latach Andrzej Karolczyk i Marta Bielska, znakomity duet, Śpiewają, prezentują moje wiersze z kilku ostatnich zbiorów, z Isabelle Mon Amour, czyli wierszy poświęconych Izabeli Branickiej i ze Szklanej Kuli wydanej w Krakowie, a poświęconej z kolei miłości do siebie wzajemnie dwojga artystów, malarzy Ireny Weissowej i Wojciecha Weissa i obojga miłości do sztuki. O tym śpiewają moi wspaniali koledzy. Natomiast z Andrzejem Karolczykiem zaczęła się moja współpraca bardzo, bardzo dawno. Andrzej, kiedy to było? Który to był rok?
Tak 30 lat temu.
Cicho. Rzeczywiście, to był 86 rok, kiedy Andrzej śpiewał z Alą Rutkiewicz wtedy, prawda, z Białostockiego Teatru Lalek, sonety z cyklu Powrót Zerolandu. One nie znalazły się w Connections, w koneksjach, ale dla przypomnienia tych początków tej naszej współpracy poprosiłam właśnie o wykonanie dwóch sonetów z tego cyklu, Jabłko i Biegnę do ciebie. Marta wspaniale towarzyszy, zachwycam się za każdym razem, jak ona to robi, ja nie wiem, improwizuje, coś pięknego. Bardzo proszę.
Należymy do siebie z przypadku. Dwie połówki jabłka różnych odmian. Jedna z piętnem podskórnego ognia, druga cierpka, szlachetna i rzadka.
Rajskie drzewo naszego azylu chroni kruchą gałązkę czułości, więc my sami co zmierzch z ostrożnością Zapraszamy w krąg ciepła
Z ostrożnością motyle.
Jest też świerszcza domowego scherzo, czarna kotka do pisania wierszy
i jaskółcze gniazda
przy framugach,
symbol szczęścia
i noc bywa długa,
a w jej wnętrzu dwie połówki senne,
jednym jabłkiem i gniazdem nasiennym,
jednym jabłkiem i gniazdem nasiennym. Biegnę do ciebie na przełaj przez życie. Idę mozolnie i skacząc po górach, z kulą u nogi i akupunkturą gwiazd spadających boleśnie o świcie. Przez słodkie dymy średniowiecznych ogni, ponad tunelem zachłannego Styksu,
Niepomna mrocznych sił apokalipsy, rzucam się głową w przepaść, jak ćma w płomień.
Z nieuleczalnie poranioną duszą, w zgubnym nałogu szalejących wzruszeń, zapominając o wodzie i chlebie. Ślep jak krety na światła proscenium, dławiąc się łykiem ostatecznym tlenu.
Ty wciąż mnie ścigasz,
Ja biegnę do ciebie, ty wciąż mnie ścigasz.
Ja biegnę do ciebie.
Był czas, kiedy zajmowałaś się przede wszystkim swoim, no prawie że genetycznie związana z Wilnem. Był czas, kiedy centrum twoim był Szekspir. Potem przyszedł czas na Izabelę Elżbietę Branicką. Tutaj się spotkaliśmy niezależnie od jakichkolwiek komunikacji. To ja z grupą przyjaciół byłem autorem pomysłu i nagrody Laur Izabeli Elżbiety z Poniatowskich Branickiej dla dwóch par małżeńskich za zaangażowanie w poczuciu radości i sensu życia. Byli to państwo Joanna i Jan Kulmowie i Barbara i Wojciech Kilar. Bardzo mnie interesuje, co ciebie zatrzymało przy Izabeli. Czy to tylko pałac, czy to może kobiecość?
I już odpowiadam. Przyjeżdżając jeszcze w czasie studiów, no proszę to zatrzymać dobrze teraz. To jest Pałac Branickich, ale proszę popatrzeć, to jest zupełnie osobna planetka wędrująca po niebie.
Piękne zdjęcie.
A zrobił je mój kilkunastoletni wnuk. I to nie jest rybie oko, tylko taka fajna technika. Na dole my stoimy do góry nogami, w tym czarnym punkcie on obraca się, obraca, 20 razy robi różne takie fragmenty kadrów. Bawi się tym po prostu. To jest zresztą zamknięcie właściwie książki też tym właśnie ujęciem. No więc odpowiadam na to pytanie. Przyjeżdżałam z moim ówczesnym narzeczonym, a dotychczas, mam nadzieję, dozgonnym małżonkiem moim, Konstantym Koneckim. I pierwsze, co on zrobił za pierwszym pobytem, to mnie zaprowadził pod Pałac Branickich. W związku z tym moja córka Ewa otrzymała na drugie imię Izabela. Ewa ma takie imię z powodu Izabeli Branickiej. Ja wtedy niewiele jeszcze wiedziałam, ale zaczęłam wnikać w ten temat coraz głębiej, zresztą na polonistyce było dość łatwo o źródła. No i po latach to są jak gdyby pewne reperkusje po wielu latach, że zaczęłam budować jak gdyby biografię tej w sumie dość nieszczęśliwej postaci, bo jako dziewczyna, młodziutka kobieta, 18-letnia, została wydana za pana starszego o 41 lat. To chyba nie był komfort. A musiała uporać się w jakiś sposób z tą sytuacją. Jako córka bardzo dynamicznej osoby z salonów warszawskich, pani Czartoryskiej z domu, ze słynnej familii Czartoryskich, a żony pana niejakiego Poniatowskiego.
No bo wiadomo przecież chyba przynajmniej w Białymstoku, że Izabela Branicka była odrobinę starszą siostrą króla Stasia, też skądinąd bardzo nieszczęśliwego.
Siostra.
I bardzo wiele zrobiła dla tego miasta. On w Warszawie dbał bardzo o kulturę, ona tutaj. Zresztą nie odmawiał jej pieniędzy małżonek, wspierał ją w tych wszystkich działaniach. Teatr tutaj powstał, kościoły, ochronki, szpitale. Bardzo wiele zrobiła. A ja starałam się pójść tymi wszystkimi tropami historycznymi, ale ponieważ uważam, że w dobie kultury obrazkowej, jeżeli chce się dotrzeć do młodego odbiorcy na przykład, to taka forma poetycka, jaką jest sonet, zamknięty w tej może bardzo zdyscyplinowanej formie, jaką jest ten kwadracik taki, mieści się jak gdyby 14 wersów z przerwami lub bez przerw, zależy czy szekspirowski, czy petrarkowski, nie będę Państwa w to wprowadzać teraz, ale ja muszę ciągle o tym wiedzieć, o formie, a budować treści takie, jakie przynależą konkretnemu wierszowi. W ten sposób powstawała także Isabelle Mon Amour. Po francusku powstał tytuł dlatego, że była to w ogóle w tej chwili ogromna moda oświeceniowa, jeszcze przedtem barokowa, na kulturę francuską. Cały nasz dwór korzystał z tego również. Izabela, a jakże, tylko hetman Branicki pozostał wierny kontuszowi, kostiumowi w ogóle szlachty polskiej, przez co też dochodziło do pewnych konfliktów, ale przyjaciel hetmana, generał Jędruś, ukochany, no bo przytrafiła się taka wielka miłość Izabeli w czasie trwania małżeństwa, na co małżonek łaskawym okiem spoglądał, gdyż cały fraucymer otaczał go przez całe życie. Życie, po prostu życie.
Zacząłem od sonetów z serii Cisza, z tomu Cisza. Taką dużą, ja nie wiem czy nie największą refleksję o twoich sonetach dokonał Andrzej Waśkiewicz. On zatytułował swój tekst Świat sonetem scalony. I tam psychologizuje, mówiąc, że ta dynamiczna, wielowątkowa, delikatna osoba nazywająca się Krystyna Konecka po prostu znalazła sposób na zintegrowanie siebie i swojego świata sonetem. Co ty na to?
Ja <clears throat> strasznie mnie wzruszał Andrzej Waśkiewicz. On odszedł kilka lat temu i ja 28 listopada w Zielonej Górze otwieram wystawę moich fotogramów jemu poświęconych. On w jakiś sposób od początku towarzyszył mojej twórczości. Może pan powolutku będzie przekręcał dobrze, bo nie wiem, czy pan na coś jeszcze trafił. To są moje różne książki. Andrzej Waśkiewicz pisał o kilku z nich. Oj, Barbara, przepraszam, ale zrobię dygresję. O tej książce nie mówimy tutaj w ogóle. Listy dobiegniewskie, właśnie poświęcone między innymi Oflagowi Goldenberg-Drace. Barbara Chorawianka czytała wiersze z tego albumu wiosną tego roku na SGGW w Warszawie. Ja byłam w tym czasie właśnie w Anglii i kiedy dostała książki moje, zadzwoniła, sama do mnie zadzwoniła do Białegostoku, że musi koniecznie mnie poznać. I to było przepiękne, to też ogromna dla mnie nagroda. Kiedy już byłam w Warszawie, spotkałyśmy się i od tak robiłyśmy sobie różne zdjęcia przez lustro. Przyjaźnimy się od tego momentu bardzo. Pani Barbara Chorawianka ma 86 lat, mówi, co tam, moje koleżanki mają po 95, jeździmy razem na wycieczki samochodem za Warszawę. O, to jest coś pięknego. A to jest... Jak nie robić dygresji, skoro to tak mi się składa?
Krysiu, wracamy do wierszy.
To jest jeden z pierwszych przykładów współpracy z Ewą u prezydenta Ryszarda Kaczorowskiego w jego rządowym mieszkaniu w Londynie. Ewa zrobiła nam taką oto fotografię z nieżyjącym już też jego kronikarzem Juliuszem Englertem i to zdjęcie było w Gazecie Współczesnej do mojego reportażu na temat zamku, czyli siedziby rządu polskiego na uchodźstwie. Ale to tak niech sobie idą. Tak.
Warto było zrobić dygresję i wracamy.
Wracamy, no po prostu, no, nie wiem, czy do końca sobie potrafię poradzić z tymi wierszami, ale myślę, że życie jest tak skomplikowane, tak wiele przynosi trudów nam wszystkim, że ja postanowiłam w tej właśnie formie bardzo związanej, bardzo ścisłej jakoś się próbować mieścić i jeżeli mi to jakoś wychodzi, to także dzięki temu, że jestem, nie wiem, może dlatego, że jestem też znakiem zodiaku wagą, która porządkuje w jakiś sposób, zachowuje równowagę. I ja staram się to, co się dzieje poza mną, poza moim domem, na co nie mam wpływu, porządkować z tym, co się dzieje u mnie w domu. I nie wiem, może gdybym przeczytała 14. sonet z tego cyklu Sonetti a Corona, bardzo mi bliska forma, jak 5 takich cykli popełniłam, czyli wieńców sonetu, ale przeczytam coś, co może mnie w jakiś sposób tak tłumaczy to, jak piszę właśnie.
Chociaż jeden przeczytam dobrze. Wrócę przez las do źródła. Cicho, coraz ciszej i do końca z tym rytmem, jak klasyczny taniec. Książki w logicznych rzędach. Saska porcelana drżąca zgodnym staccato zbudzonych klawiszy. Ten rytm to równomierny oddech mego domu, porządek dnia i nocy w stałych porach roku i to, że trwam, że serca cichuteńki łopot pozwala mi przenosić góry na ramionach. Moja malutka władza i ład tuż za ścianą tracą sens. Gubię tropy w dzikim zgiełku świata, nie dam rady żyjącym z eskalacji wojen starym durniom. Lecz walczę, kiedy do szeregu ktoś popędza swą racją i wrzaskiem. Dlatego kocham ciszę. Z niej wyszłam, w niej trwam, wrócę do niej.
Kocham ciszę.